O ja. O ja. O, o. A. O. Zamknij się ty, kurwa, jebana, cię opisisz tam. Szmato jebana dziwka. Daj kurwa obiad, ty szmato jebana. A. A. A, ty, wiesz kim wczoraj piłem? W szoku będziesz.
No.
Kurwa. Ojcem i z małym. Ale ojciec wygląda, ja pierdolę, ty. Pizdy pod oczami. Ty. Co to jest? Co to? Ty. O, podziękować. Co, to paczkę mi dałeś?
Tak.
Tu ty chujałeś? Ty, wiesz co? Matejko tu był.
No.
Człowieku. Ty, ale powiedz mi tylko jedno, ale proszę cię, powiedz mi prawdę. Wiesz co Matejko powiedział?
No.
Mówi, to jest kurwa niemożliwe. Nie, chodź, idziemy. Znaczy idziemy, ten.
Nie siedź.
O, a co to jest?
Twoje.
O.
Siedź. Nie musisz wychodzić.
Wiesz co Matejko powiedział?
No. O, tam są szczury.
Co? Jakieś...
Tam widzę szczury dwa.
Ty! Wiesz co mi Matejko przyszedł tutaj? Przyniósł tyle nalewki i mówi do mnie tak o. Ty wiesz co ten Peter powiedział? Ja mówię co? Że jeździliście do ojca, piliście, a żeś powiedział na ojca, że jest frajer, bo daje mi pieniądze, nie? A ja mówię, Matejko, co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz za głupoty w ogóle? Ach, chuj mnie to wszystko. Nasze chuj to. Zdrowie. Ty, widziałeś ojca? Ale pierdol dostał, ty, trzymaj Peter.
Mm.
Ale ma pizdy pod oczami. Trzymaj Peter.
Nie chcę.
Co?
Nie chcę.
Czemu?
Palę.
Co się stało?
Brzuch mnie boli.
Jakie pizdy ma pod oczami człowieku, ja pierdolę.
Kurwa. Ja już jestem pierdolnięty, już nie wiem, kurwa, co mam robić, ty. Co to kurwa jest?
Szczur.
Co?
Szczur.
Co?
Szczur.
Co?
Szczur. Ale...
Kurwa. No ja pierdolę, ty wiesz jakie jaja?
No.
Idę. Patrzę, Dzimula stoi. Znaczy stoi. Dzimula zawsze klęczy, nie? Darek, ile masz? Ja mówię, poczekaj. Gdzie ta kurwa jest? Idę, butelki sprzedam. Kurwa, masz zapalniczkę?
Mhm.
Ty. Coś upijemy, nie? O, podziękować. I ty. Idziemy z Jimem do Śnieżki. A muflon jest? No gdzieś kurwa po las.
Poszedł.
Muflon kurwa idzie. Czekaj kurwa, mam nalewkę. Ja mówię, ty kurwa jesteś przyjebany? Gdzie ty kurwa łazisz? Ty. Poszedłem z Jimem do tego, do Śnieżki. Nie, z tym. A, czekaj, nie. Ta. I wychodzę. Patrzę, z Jimmy siedzi z kimś, ty. I nawija. Ja mówię, co jest kurwa? Idziesz, idziesz? Do niego tak. Ja mówię, to to kurwa jest. A to ty, Peter. Człowieku, jak go zobaczyłem, takie pizdy pod oczami. Ja mówię, to to kurwa jest. Ja mówię, a Jimmy idziesz? Idę. Jak patrzę, a on podchodzi do mnie, Pedro, zobacz, jaki pierdol dostałem, nie? A się patrzę na niego, mówię, Pedro? Mówię, ojciec? Ty, jak go zobaczyłem, człowieku, w szoku byłem. Takie pizdy pod oczami, ponad tak o, i powiem. <coughs> Mówię, wstanę co rano zjem. I ja patrzę, co jest kurwa, pusty garnek. To mam powiedzieć taką flagę, to wiesz co, latam tutaj na pierd... A jest ta? O je, nie.
Jest.
Gdzie jest ta flaga?
Tu.
Jest. Dobra, zaporę sobie zrobiłem.
No widzę.
Słuchaj, popatrz na to, popatrz tam, tam śpi Wojtala. Ja mówię, Wojtek, weź się, kurwa.
A ten poszedł do kryminału?
Co? Co ty? Przecież człowieku, no ci mówię, ty. I tak o, patrzę. Ale co to kurwa jest? Znaczy, co to jest? Co to jest, to jest rzecz? Ja mówię, kto to jest? Takie pizdy pod oczami. Ja mówię, ojciec! A ostatnio Matejko by mówi, że taki wpierdol dostał ty. Zaprosili go kurwa na strych.
No.
Wypili. A wiesz jak to ojciec, nachlał się i zaczął tam gadać. Na Ukrainę, bronić swój świat, swój kraj. Taki dostał wpierdol. Że człowieka, jak go zobaczyłem, mówię, ja pierdolę, człowieku, to ty?
O, następny.
Wypierdalać, kurwy!
Szczurek.
Już wiesz co ci powiem, już nie wiem, wiesz co robię? Już palę, kurwa, w kominku, bo taki mały kominek co zrobiłem, nie?
Ale i tak długo tutaj siedzi. Tak, tak długo siedzicie tutaj.
Co? Mm.
No.
Tylko ja i Wojtala.
A, a Łukasz gdzie?
A oni na strychu śpią. A w ogóle to, szczerze mówiąc, to nic nie powiem. I ty.
No.
Czekaj, czekaj. Dlatego mówię tak o. Piotrek mi daj papierosy? Więc coś tu kurwa jest nie tak. Ja myślałem, że to pite.
No, mówię, że byłem.
Ale,
Przyszedłem zobaczyć, dawno nie byłem.
ale słuchaj, Paweł. Strasznie, bo pizza to nie widzę od kilku dni.
To co, sam tutaj sypiasz?
Na razie tam, pa, zobacz, zobacz tam, a zobacz tutaj.
No widzę.
Zobacz. Odgrodzone, Pogoń Szczecin.
No widzę, że zrobione.
Kurwa. I ty. Coś się popierdoliło przez. Ojciec się na mnie obraził. Dzwonię do ojca przed świętami. Ojciec mówi,
Masz, czy se kupisz, czy se nie kupisz, to mnie to tam laska.
o, podziękować.
No spoko.
Dobra, słuchaj.
A chcesz coś zjeść w ogóle? Głodny jesteś?
Człowieku, wiesz ile mam jedzenia?
No nie wiem.
Full wypas.
To do...
Ale słuchaj, daj mi powiedzieć, ty.
A picia ile masz?
Picia tylko tyle. Ale chuj tam.
No zaraz, zaraz się podładujesz.
Ojciec się na nie pogniewał. Zdrówko.
A do ojca jeździsz?
No daj mi powiedzieć.
No dobra.
Ty, dzwonię przed tytlami do ojca, a tak o. Ja wiem, kto dzwoni. Ty debilu, co ty się znowu wpierdoliłeś? Ja mówię, tata, o co chodzi? Ty jesteś popierdolony. Człowieku, nie dzwoń do mnie przez jakiś czas. Ja mówię, tak, co się kurwa stało? A wiesz, jak mnie chwycili w Biedronce, to mówi tak o. Teraz nie mam mandatów. Teraz jest bezpośrednio wniosek do sądu. I daj mi kartkę tak o. Ma pan się zgłosić na Kaszubską tego i tego dnia, nie? A ja wyszedłem, wypierdoliłem ten kwit, nie? I tak mówię, co to jest kurwa grane? Jakiś ma mandaty i kurwa bez mandatów i ty. Gdzie? Skończę.
Pal, pal.
I słuchaj, siedzimy tutaj z Wojtalą, tu pijemy, słyszę, drzwi się zamykają, a noc była. I taki Jupiter napierdala. Ja mówię, Wojtek, chowaj, przyjdą. O, dzień dobry, a co panowie tutaj robią? No co, bezdomni jesteśmy, urzędujemy, nie? Dokumenty. Ja mówię, nie mam dowodu, gdyż zgubiłem, to PESEL. Ja daję PESEL, on tak o. O, pan Darek! A ja ostatnio pana ściągnęłam. Ja mówię, skąd? Z Biedronki. Ja mówię, nic nie pamiętam.
To co, wyrabiamy z powrotem do wody?
Co?
Do wody? Wyrabiamy z powrotem?
Kurwa. Opa, ogon trzeci.
Zdjęcia te, zdjęcia też zgubiłeś zapewne. Zdjęcia to już zapomniane.
Kurwa, ja już wszystko zgubiłem, kurwa. Tylko sam siebie nie zgubiłem. No i słuchaj.
A jak z nogami?
No kurwa, zobacz. O! Patrz. <laughs> Wszystko w porządku, kurwa, zobacz, ty. Ty Karolinę spotkałem.
No.
Usiądę sobie.
Siadę.
Ja mówię, cześć Karolina. Ona tak o, Darek? Mówię, nie, święty Hilary. O kurwa, jak ty schudłeś. Ja mówię, tylko zarosłem, kurwa, mówię. A nie będę maszynki używał na trzy cztery razy, bo kurwa tego, nie ogolę się, nie?
No.
Wiesz co? Padnę do ciebie kiedyś tam na rury, bo na rurach jestem, nie? No tutaj o.
Mhm.
Zobacz.
Ja tutaj sam z Wojtalą byłem, kurwa, na święta. Mówi tak o, żeby chociaż, kurwa, przyszedł mój dobry koleżka, Wojtek, nie? Wojtala. Chuja, nikt nie przyszedł. A ja mówię tak o, do ojca nie będę dzwonić. A kurwa, muszę się zapalić, kurwa. Szkoda słów. No bez kitu, ty, ja myślałem, że Peter idzie. Ty, <coughs> mam zapalniczkę?
Nie masz.
Kurwa. Kurwa. Człowieku, tak się wszystko popierdoliło. Widzisz, mieszkaliśmy tu we czterech, nie?
No.
No. Później wyszła sytuacja. Mieszkaliśmy w, na Łokietka w piwnicy.
No.
Później coś zaczęło mnie, już nie chcę gadać, zaczęło coś mnie wkurwiać. Powiedziałem, pierdolę, ja nie jestem kurwa żółw, znaczy nie żółw, tylko wielbłąd. Ja nie będę kurwa, jeden idzie kurwa ręce w kieszeni, drugi idzie ręce w kieszeni, a ja będę z workiem zapierdalał. I właśnie powiedziałem, wiecie co, ja wszystkich pierdolę. Ja idę sobie z workiem na ruli i ten. No i wczoraj ty, idę, patrzę, Jimmy siedzi. Ile masz? Ja mówię, na razie nic, ale mam cztery butelki, to może coś upierdolę, nie?
Mhm.
Tak. O, to jest to. To trochę za słabe. Opierdolę. Jimula, mam cztery butelki, idziemy opierdolę. Patrzymy, idzie ten, Wojtala. A Wojtala został chrzczony muflon.
No.
Przez ojca. Muflon! Gdzie idziecie? Ja mówię, chuj się to wchodzi, zapytać się możesz. Darek! Patrz, kurwy latają.
No. Widzę, widzę.
Dobra, o, patrz. Jedna, druga, tam jest trzecia. Gdzie ty, kurwa, na mnie wkurwiony jesteś? Ja mówię, słuchaj. Wyszedłeś, trzy dni nie było. Ciebie, mówię, co ty, kurwa, odpierdalasz, mówię. Mówię, może ci zabili, może tego. Ja, ja muszę się sztachnąć. O kurwa. To jest okej, tak. Poszliśmy.
<coughs> Ja poszedłem do Śnieżki, <coughs> wziąłem nalewkę, tutaj wszystko pięknie, ładnie. Wychodzę, patrzę, Jimmy z kimś gada. No kto tam kurwa siedzi? Ty kaptur, tak? Poznałem go, ty. Jimmy, dawaj, idziemy na rury. Peter, idziesz? Ja mówię, Peter? Jaki kurwa Peter? Ojciec, nie?
Mhm.
I ty, ja go nie poznałem, idziemy, on tak o. Czekaj, jak on powiedział do mnie? Czekaj, pomówił Norweg, Heniek i czekaj. Kurwa, jak on powiedział? Czekaj, czekaj. No miesza z tym. Zobacz, jak mi Ukrainiec załatwił. Ja tak się patrzę. O kurwa. Ojciec. A ostatnio był ten, no, Matejko, nie?
No.
Oj, spokój, przyszedł Matejko, mówi. Ale Pitra załatwili, kurwa.
Mniej przeklinamy.
U... Aha, dobra, Ukrainiec, nie? To i co się okazało?
No bo będzie kara pięćset złotych.
No, no, ty. Zaprosili Ukraińca na strych. I mówi tak o. Piją, piją, a Ukraińcowi coś odpierdzieliło. Mówi, chłop dąb jak, łapy jak dwie. Mówi, jak mu z łapy nie wypierdzielił, telefon połamał. Ja się patrzę na Pitra, ty pokaż się. O Boże kochany człowieku, jak misiu panda. Tak, tak. Kto cię tak załatwił? Ukrainiec. No to ładnie. Chodziliśmy butelki, żeśmy sprzedali na tym, na Wojska Polskiego. Tak muszę się sztapnąć. O kurczę. Uuu. Poszliśmy na bulwar. Ja mówię, dawaj, mówię, Peter, idziemy na bulwar. Coś się tego ogarnie, nie?
No.
Dobra, chodzimy, chodzimy. Poszliśmy sprzedać butelki. Poza Wojska, Wojska Polskiego jest sklep. Przyjmuję butelki. Ja myślałem, że po złotówce, nie?
No.
Idę. Ona mi daje pięćdziesiąt groszy. Mówię, no i to szlak trafił. No i dobra, ty. Pe o, Pedro. Pedro, idziemy do mnie, nie? Ja mówię, gdzie? Na strych. Czwarte piętro. No dobra, doszedłem. Doszedłem. Wchodzę na ten strych, mówię, Jezus Maria, ale tu Saigon. Patrzę, karakan siedzi. O, cześć synek.
Ale się co dokładnie poszło?
Mhm.
Wracam tutaj. Przez trzy dni chodziłem, zbierałem puszki. I słyszę, puszki się przysypują. Drzwi otwarte. Wchodzę, patrzę tak o. No co wy mówię? To ja chodzę, nie można przeklinać. Paweł, nie można przeklinać.
Nie.
Kura pieczona. Co wy mu robicie? To ja chodzę trzy dni, kurcze pieczone, zbieram puszki, a wy co? Puszki mi bierzecie? To ty, przecież my też chodzimy. Ja mówię, słuchaj, ojciec, przestań. Kurczę pieczona milicja. Posłyszałem, jak puszki się przysypują. A w ogóle dlaczego z worków kapie piwo jeszcze? No co ty? Przecież mi puszki... Ja mówię, dobra, idźcie stąd. My, pier papier. Poszli. Ja tak siedzę i tak o. Kurczę pieczona milicja. Ja chodzę trzy dni, zbieram puszki, a oni przyszli puszki mi wzięli. Dobra, poszli, jeszcze z tym. Dostałem od babci kabanosy, takie wiesz, grube jak łapy, nie?
Mhm.
Zjem sobie kabanosa. O, mówię, nie, no jasna cholera. Kabanosów nie ma? Jeszcze miałem trzy butelki powieszone na tym. Nie ma butelek. O! Już nasza impreza się skończyła. Co to kurwa? Przepraszam, ja bluzlałem.
Dobra.
Mówię, nie no, tak to my nie będziemy robić. Idę <clears throat> sprzedać towar do złodzieja, nie? Na Łokietka. Idę, patrzę, stoją. Cześć Pedro. Napijesz się? Ja z wami nie wypiję. Co się stało? Ja mówię, po prostu nie wypiję z wami, bo nie chce mi się z wami pić. Poszedłem, sprzedałem towar. Łuki leci. Pedro, no co ty? Ja mówię, synek, byłeś dla mnie synkiem. Teraz jesteś karakanem. Wy! Pier papier. Poszedłem do A B, kupiłem sobie nalewkę. Mówię, nie.
Kurwa, no, dobra soka. Wypier papier, mówi, nie chcę z wami mieć nic wspólnego. Chodzi o zasadę. Bo jeżeli ja chodzę, trzy dni zbieram puszki, a taki jeden z drugim przychodzi i te puszki mi bierze, ja mówię, co wy pieprzycie? Przecież jeszcze szedłem tutaj, drzwi były otwarte i słyszę, że puszki się przysypują. No co ty, Petro, przecież my też zbieramy. Ja mówię, ojciec, centralnie słyszałem, że puszki się przysypują. A dlaczego z worka jeszcze leci piwo? No wiesz, piwo jest z puszek, nie? Co wy mi, durnia ze mnie robicie?
Mhm.
Wy... No mi stąd. Słuchaj, ja już wcześniej się powinienem od nich odpulić, bo ja nie jestem... Patrz, no, jak nie przetnę, to nie tego. Kurwa jego mać. Nie jestem debilem, przecież słyszałem, co wy ze mnie debila kurwa robicie, przepraszam. Debila ze mnie robicie. Wynocha! Dobra, i ty. Poszedłem na skup, raz go spotkałem, później go spotkałem, trzeci raz go spotkałem. W ogóle się nie odzywałem. Pedro, cześć! A tego. Dzień dobry i do widzenia. Nie ma! No i wczoraj go spotkałem, nie? Ja mówię, o! Przyszła kryska na matycka. Weźcie się ojciec do, do tego. Do czekał. Człowieku, jak misiu panda. Jak go zobaczyłem, mówię, misiu panda. Ojciec się na mnie obraził. Ale patrz, nie zadzwoniłem do ojca, ani w święta, nic. Adam mówi, to były chociaż życzenia złożyć. Ja mówię, nie. Ja mam zasadę. Kiedyś u ojca nie byłem miesiąc czasu. Zdrówko. Co ty, nie odzywasz się? Tylko powiedziałem, na święta nawet nie byłem, nie dzwoniłem. Zobaczymy. Chociaż wiesz, mój ojciec jest chorowity. Chodzi z takim woreczkiem. Zamknij się, cholery jedne. A gdzie ta rura jest?
Kil, kilka ich jest.
Zobacz. Patrz. Ja tu sobie mieszkam, o. Tapczanik jest podwyższony.
A co, wieczorem szczurki nie, nie dogryzają?
Człowieku, wiesz co się dzieje?
No.
No i się obiad mi wpierdzieliły. Krakersy znalazłem. Tak se tu położyłem, nie?
No.
Wstałem rano, krakersa se zjem. A krakersy sezonowe, bo takie słonawe, nie? Ty, worek.
Co jest jasny gwint? Czekaj, one wszystko. Mleko. Mleko sobie tu postawiłem. I ja zaraz ten mleko tu cieknie. A tam tak, o, taki prostokącik. Ja mówię, aby was wszystkich szlak trafił. No tak się wściekłem. Nie, mówię, zaraz mnie szlak trafi. Wziąłem pęgę, bo mam taką zrobioną lachę, owiniętą taśmą. Was mówię, wszystkich załatwię. No wiem, że to, to stworzenie jest, to jest gryzoń.
No, no słych, słychać.
To jest gryzoń. No. Mówię, was wszystkich, o, o, patrz. Nawet wodę mam, o.
Jak penetruje.
Słucham?
Jak penetruje.
Jeszcze raz.
Penetruje.
No. Ale patrz, tego cholera nie złapiesz.
Nie.
A u Pitra ostatnio byłem, ty i tak o. Kuźwa, te cholery wszystko mi zjadły tego. I tak siedzę u niego, ty, a tam szczur leży. Ja mówię, ojej, ojej. A on tak go za ogon bierze. Ja go wypatroszę. Ja mówię, idź pan do cholery, ja się brzydzę szczurów, ty. Jak mój ojciec, nie?
No.
Ja go wypatrzuję, wezmę go sobie na drucik i sobie go powieszę. Ja mówię, idź do cholery.
Tutaj gdzieś, tu, tutaj gdzieś jest.
Co?
Przyszedł.
Tylko one wszędzie tu latają, cholery jedne. Dobra, napiję się. Nasze. Ja go wypatroszę i powieszę tego, będzie wisieć. Ja mówię, no jasny gwint. Kurczę, zapalę sobie jeszcze. O jak piję, to palę jak wariat, a później na drugi dzień zdycham jak pies. Gdzie? Masz zapalniczkę?
Tak.
Tunij go.
No.
O. Podziękować. Człowieku, wszystko się tak popieprzyło. Pedro, dlaczego ty z nami nie jesteś? Ja mówię, ojciec, żeś się nie zrobili.